Dobra, Yang Yang nakarmiony. Można nagrywać. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy na dzisiejszy odcinek o internecie w Chinach. Generalnie zauważyłem taką tendencję, że gdy trzeba było posprzątać, to hejterzy uciekli. Wzięli nogi za pas, podkulili ogon i uciekli. Nie ma, moi drodzy, żadnych hejterów już na vlogu, gdy trzeba sprzątać i zrobić robotę. Także widzicie, jak to w życiu bywa. Dobra, także dzisiaj, na poprzednim odcinku wczoraj widzieliście, że dzisiaj jest dzień montowania szybkiego internetu. Chińscy mistrzowie internetu zamontowali, ale się Yang Yang śmieje. <laughs> Chińscy mistrzowie internetu dzisiaj przyjechali o 11 montować internet. Dzisiaj jest, teraz jest pierwsza czy druga, więc to im zajęło jakieś 2-3 godziny. Na każdym piętrze modem, moi drodzy. Tutaj modem. Pokażę wam, co tam zrobili. I dam wam trochę opowieści, co i jak i dlaczego tak drogo i jaka prędkość tego internetu, więc idziemy zobaczyć na dół. Czekajcie, fura stoi, stoi. Nie wiem, czy ci chińscy mistrzowie internetu skończyli już, czy nie. O, widzę, że jeszcze nie skończyli. Czekajcie, tutaj nie. Xinpei kupiła przedłużacze. Generalnie całe centrum dowodzenia jest w piwnicy. Widzę, że Xinpei tu kupiła im jakieś przedłużacze, bo generalnie w piwnicy nie ma prądu. W piwnicy nie ma prądu, a całe centrum dowodzenia jest w piwnicy. A w piwnicy nie ma prądu i generalnie trzeba było tam modem podpiąć i podłączyć do prądu, więc Xinpei musiała kupić przedłużacze i tak zrobiliśmy prowizorycznie na razie. Kurczę, czekajcie, nie ma tu światła. O, ale widzicie, świeci się na niebiesko. Więc tutaj w piwnicy jest zrobiony jeden modem założony, podłączony do głównego kabla. I później w salonie jest modem i na górze jest modem także. Na trzech piętrach trzy modemy.
Widzę tutaj chińscy mistrzowie internetu dalej działają. Tu jest drugi. A tutaj mama z Xinpei sobie oglądają bajkę, bo internet przychodzi razem z telewizją. Tutaj wszystko pospinane. Także tak to wygląda. Tu stare rzeczy podpinałem. Widzę, chińscy mistrzowie internetu już kończą. Dobra, idę do góry, to wam powiem trochę, jak wygląda sytuacja. Także widzę, że skończone. Internet razem z telewizją. No dobra, czekajcie, zobaczymy jeszcze, czy w pokoju dzieciaków chyba nic nie ma tutaj nic. Dobra. Więc wracam. Wracam. O, czekajcie. Zmienię sobie klimę, żeby nam tutaj chłodziło. Bo mega gorąco dzisiaj. O! O! Dobra. Dobra, moi drodzy. Opowiem wam teraz trochę o tym internecie. No więc tak. Sytuacja wygląda w sposób następujący. W związku z tym, że jesteśmy daleko poza centrum miasta, na dalekich przedmieściach miasta Guangzhou na północnym zachodzie, to jeśli chodzi o wybór internetu, to wybór był bardzo ograniczony. Generalnie okazało się, że tutaj jedna firma ma monopol na internet. To była pierwsza sprawa, więc nie mieliśmy z czego wybrać. Musieliśmy tutaj zgodzić się na warunki monopolisty, który tutaj rozdaje karty w tej okolicy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że infrastruktura, którą tutaj wybudowano, jest przystosowana do bardzo szybkiego internetu. Dlatego, że tutaj jest to wielkie osiedle, gdzie kupiliśmy dom i ono jest przy polu golfowym. Więc tutaj się odbywają różnego rodzaju interesy. Jest klub golfistów, oczywiście, który kosztuje, gdzie jak u Trumpa, Donalda Trumpa w Ameryce, gdzie tam członkostwo kosztuje bardzo dużo, no ale możecie oczywiście spotkać zacne osoby, arystokrację i biznesmenów. Więc tutaj no, cała ta infrastruktura jest jakby Na wysokim poziomie i wszystko jest przystosowane do szybkiego internetu. Poza tym w tych willach tutaj i w tych townhouse'ach, gdzie mieszkamy, to bardzo dużo ludzi pracuje z domu. Mają biura swoje, tak jak my planujemy zrobić na samym dole w piwnicy. Ja to nazywam <laughs> piwnica, ale to jest pierwsze piętro z trzech. Ludzie pracują z domu. Ludzie mają własne firmy, także tutaj jakby w domu spędzają dużo czasu i z domu pracują, więc internet jest szybki. 2 giga. 2 giga internet. Taki zamontowaliśmy, bo do takiego jest tutaj wszystko przystosowane i taka jest prędkość. Więc tak to wygląda. 2 giga internet, 3 modemy mamy, żeby na każdym piętrze był dobry zasięg. I na samym dole w piwnicy, tam gdzie jest główna, tam gdzie byliśmy, wam pokazałem, w ciemnościach niebieskie światełka, to tam będzie najlepszy, bo tam będzie domowe biuro, które planujemy zrobić. No więc tam będzie nasze centrum dowodzenia, prowadzenia operacji biznesowych tutaj z domu. Więc internet dobry musi być. Także w sumie to jest nam na rękę. Czekajcie, pokażę wam co dzisiaj za oknem. Tutaj generalnie sąsiad mieszka. Z sąsiadem ostatnio rozmawiałem, pytał się, czy kupiliśmy ten dom. Chciał się zapoznać. Generalnie on tutaj ma 4 piętra. I tutaj obok ten dom, on mieszka tutaj, 4 piętra ma, a tutaj obok niego też mieszka jakiś członek rodziny. I on sobie tak przechodzi pomiędzy tym domem, gdzie mieszka, i tym domem. Więc tam to jest chyba jakiś dwa domy obok siebie do dwóch członków rodziny należą. To tak na marginesie. Jaka cena internetu? Jeśli chodzi o cenę internetu za założenie 200 juanów. 200 juanów to jest 100 zł za założenie. W Chinach często się właśnie płaci za założenie internetu. 100, 200 juanów, coś takiego. 50-100 zł w przeliczeniu. A miesięcznie 2 giga internetu kosztuje, czekajcie, 300 juanów miesięcznie. 300 juanów miesięcznie to jest 150 zł miesięcznie. I w tej cenie są właśnie te 3 modemy wliczone.
Także 3 modemy i miesięcznie internet tak, 299, 304, 304 juany chyba dokładnie, 303 albo 304 juany dokładnie. No, tak to wychodzi w przeliczeniu. No, dobra. Także taka cena. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, jeśli chodzi o Polskę, czy jakieś inne kraje. Dajcie znać w komentarzach. Czy 150 zł za 2 giga internetu to jest dużo, czy mało? No, także tyle wam mogę powiedzieć. Zobaczymy, jak YangYang sobie tutaj leży. Zobaczymy, jak szybko się będą. Zobaczymy, jak szybko się będą filmy ładowały i jak szybko będzie wszystko działało, to wam dam znać, bo jeszcze nawet się nie zalogowałem i do sieci. Tutaj na razie ten modem jest, więc tymczasowo sobie dosuniemy tutaj fotel, żeby go nie skasować. Majstrowie, mistrzowie chińskiego internetu byli z China Telecom. Generalnie w Chinach jest trzech głównych oligopolistów, jeśli chodzi o internet China i telefony: China Mobile, China Unicom i China Telecom. China Mobile. My mamy telefony z China Mobile, China Mobile, China Telecom i China Unicom. Także to jest trzech głównych. Nie wiem, czy są jeszcze jacyś inni. O! Widzę, że tutaj wszystko gotowe. Finished?
Yes.
Are you happy with the internet?
Oh, let's see the TV.
Dobra, pytam się, czy Xinpei zadowolona, ale mówi, że jeszcze nie wie. Ale widzę, że An An tutaj bajki ma, więc An An zadowolona jak na razie. What are you watching? Oh, Tom and Jerry! This cartoon is called Tom and Jerry. An An sobie ogląda Toma i Jerry'ego. Taki modem, proszę bardzo. Uuu, obrędowany.
Z China Telecom. Proszę bardzo. Tak wygląda dla znawców internetowych. Telewizja. Tak wygląda telewizja w Chinach teraz. Tutaj jeszcze mamy stary telewizor po poprzednich właścicielach. Na razie go tutaj. Hey, can you set up more poison everywhere?
Which one do you want?
Like all of them? Like around the house, everywhere?
Wait a moment. Like you finish those first. You finish the.
Okay. No dobra, także to tyle, moi drodzy. To tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o wizytę chińskich mistrzów internetu. Niby założone, niby wszystko działa. Jeszcze co? Jeszcze nie sprawdzałem, tak jak mówiłem. O, a widzicie, chińska telewizja tak działa, że wszędzie trzeba płacić za wszystko.
Yeah, I need to pay for it again. Wait a moment.
Proszę bardzo. Będziecie super VIP, jeśli zapłacicie 49 juanów za miesiąc. No. It's a new modem for the internet, you know? So we can use the internet. Xinpei jeszcze nie zjadła śniadania. Where do you want me to come? Come on, stand up, stand up, stand up, come on. Mommy will set up for you, okay? I need to do something. Mommy will set up for you, okay? Mommy knows how to do that. Dobra. Aha. Dobra, czekajcie, tutaj, tak jak mówiłem, ten tymczasowo prąd jest tutaj, przedłużacz jest podpięty do prądu, żeby był zasięg, żeby był prąd w piwnicy. A co będzie w kolejnym odcinku? No więc tak, dzisiaj miałem w planach likwidację oczka wodnego tutaj, bo dobra pogoda. Ale gorąco znowu. To jest odpływ od klimy. Tutaj mnie zalewało wcześniej, jak widzieliście na poprzednich odcinkach, ale wszystko tutaj wyczyściłem i teraz już nie zalewa. Przeczyściłem, wyczyściłem odpływy. Tu jest jeden odpływ, drugi też wyczyściłem. What?
There's a dead cockroach and found under
Oh, great. It means that the poison is working.
the TV.
Oh, great. Where's the cockroach? Aha.
And so
O, Anna znalazła karalucha. Wow! Aha. Patrzcie. Karaluch. It means that the poison is working. Very good, An-An. Znaczy, że trucizna na karal.
To znaczy, że trucizna na karaluchy działa. Ostatnio założyłem truciznę na karaluchy w każdym pomieszczeniu tutaj i znaleźliśmy dwa. I teraz jest trzeci. So is the third one. I found two in the kitchen. Znalazłem dwa poprzednio w kuchni.
And can you stand up?
Climb up and on.
It's very.
Cockroach will come. <gasps> Cockroach, cockroach, cockroach.
Shifu didn't change shoes.
Cockroach, cockroach, cockroach.
No bathroom today.
Come, go up. Dobra, także dobra, tego karalucha muszę wyrzucić. Oczywiście zapraszam na film o karaluchach. Zapraszam na film o czyszczeniu piwnicy z karaluchów. An udaje, że jest karaluchem teraz. No, także oczko wodne, moi drodzy, do wyczyszczenia. Teraz jest bardzo gorąco. Teraz przez najbliższy tydzień, po tym jak lało teraz w tym tygodniu, to w następnym tygodniu ma być słonecznie, 39 stopni, 38 stopni, 39 stopni. Niezły hardcore. No, więc tutaj wodę mi wypompował majster, przyniósł od zarządzania osiedla, przyniósł pompę, wypompował mi wodę. Muszę generalnie, plan jest taki, żeby wyrzucić tą folię, że niech wszystko wyschnie, zawinąć tą folię, wyrzucić to wszystko na zewnątrz i niech sobie tutaj trochę ziemia obeschnie i później zasypać to tą ziemią, która jest tutaj w tych doniczkach, w tej i w tamtej, wyrzucić te doniczki, bo one są generalnie, rozwalają się, zasypać wszystko, jakieś tam kamienie jeszcze tutaj na górę, powyciągać jakieś kamienie i ziemię z tych tutaj zgniłych obudów, które są, i generalnie przykryć, położyć te płytki, które tutaj są, jeszcze mam tam z przodu domu trochę, i zakryć tymi zgniłymi no, deskami. Tutaj przedłużyć te deski, żeby było połączone z tym i pozbędziemy się w ten sposób oczka wodnego. Dobra. A ja idę do góry teraz testować internet. An, stay inside, okay? It's very hot outside. Dobra, muszę wziąć drabinę jeszcze do góry, żeby naprawić zasłonę. Go out, go, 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 go inside. Do you want some light? Or you want to see the cockroach? Aha, tego karalucha. Tego karalucha, słuchajcie, muszę wyrzucić. A An go teraz będzie oglądać i potrzebuje światła. Come, sweetie, you have your light here. No, to jest torch.
I
Dobra, to tyle. To tyle, moi drodzy. Xinpei zajada. This is torchlight. Xinpei zajada. Zobaczymy, co Xinpei zajada. What are you eating? Uuu. Xinpei zajada śniadanko.
Makaron.
Makaron. Maybe you will sleep, sweetie. Czekajcie, dobra. Go! Go see the cockroach. An idzie karalucha oglądać.
Daddy.
What is this cockroach doing on the floor? Oh! Ooh! It's a big cockroach. Let's show everybody. Wow! So big.
<laughs>
Widzę, że zjadł trutkę. To jest trutka i zmarł. It's dead cockroach.
Daddy, they taught for not go to the turtle place.
No, this cockroach is not going to the cockroach place. This cockroach is dead.
And dry.
An mówi, że ten cockroach już nie idzie do miejsca dla karaluchów. Zmarł. Dobra. To tyle, moi drodzy. Jak widzicie, u nas znowu cały czas się dużo dzieje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.